Dzień dobry, szanowni państwo, witamy na konferencji prasowej Konfederacji, posłowie Michał Urbaniak, Krzysztof Tuduj. Drodzy państwo, Polska przestaje być e, coraz, e, przestaje być bezpieczna, coraz e, większe zagrożenie się dla Polski pojawia. Mamy presję e, z zagranicy, presję na, e, na granicę polską, zagrożenia zewnętrzne, ale również niestety, trzeba to jasno powiedzieć, pogarsza się sytuacja, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo wewnętrzne Polski. I to mówimy o tym jednym z najpoważniejszych zagrożeń, czyli zagrożeń związanych z pracą siatek obcych wywiadów. Niedawno A B W, Polski Kontrwywiad Cywilny, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego rozbiła siatkę, największą w historii siatkę rosyjskiego wywiadu. Tutaj według informacji prowadzonej była ta siatka przez G R U, siatkę, która operowała szczególnie na Podkarpaciu. Pod obserwacją były transporty z pomocą humanitarną oraz wojskową, które z Polski czy przez Polskę są kierowane na teren Ukrainy. Została ta siatka namierzona w taki sposób, że ustalono miejsce, gdzie jest zainstalowana kamera i przez cyfrową pracę zidentyfikowano osoby, które odbierają, odbierają te sygnały, przekazują do swoich zleceniodawców. W ten sposób kilkunastoosobowa siatka wpadła. Co szczególnie powinno działać otrzeźwiająco, siedemdziesiąt pięć procent składu tej siatki szpiegowskiej to byli obywatele Ukrainy. Szanowni Państwo, sprawa, sprawa wygląda tak, że im więcej, im więcej nie Polaków w Polsce, im więcej imigracji, no również w tym przypadku, jak widać, uchodźców, tym bardziej pojawia się rezerwuar dla rekrutacji przez obce służby specjalne, no nie tylko, bo również przez organizacje terrorystyczne. I większe wyzwanie stanowi to dla polskiego kontrwywiadu, żeby takie sprawy przypilnować. No tutaj mamy z jednej strony sytuację, w której ta siatka wpadła i wielkie gratulacje dla oficerów A B W, ale jawi się oczywiste pytanie, ile takich siatek jeszcze w Polsce działa, może działać, jakie zagrożenia mogą być generowane z, z tego tytułu.
Również w tym momencie trzeba powiedzieć o bardzo ważnym postulacie, czyli o postulacie wzmocnienia polskiego kontrwywiadu. Tutaj to jest długi wątek, ale idąc tylko skrótowo, eksperci są zgodni co do tego, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, kontrwywiad nie powinien zajmować się sprawami policyjnymi, nie powinien swojej energii przepalać na to, co powinna robić policja, a powinien być ultra skupiony na zagrożeniach właśnie tego typu, z jakimi mamy w tej chwili do czynienia. Konfederacja przestrzega przed masowym, przed masową migracją, Konfederacja przestrzega przed pogarszaniem się bezpieczeństwa wewnętrznego Polski i Konfederacja przestrzega przed tym, żeby no, nie doinwestować, nie dowartościować polski kontrwywiad, bo te zagrożenia, jakie istnieją, one są realne, są dzisiejsze, a my niestety nie ma, nie ma co ukrywać, jesteśmy, jesteśmy spóźnieni w tej materii, mimo dobrej miny, jaką, jaką robi rząd, koordynator do spraw służb specjalnych i mimo tego sukcesu, bo to jest oczywiście sukces, powtarzam, gratuluję, ale niestety bezpiecznie się nie możemy czuć. Proszę o zabranie głosu Michała Urbaniaka.
Szanowni Państwo, Konfederacja już od wielu miesięcy, od w zasadzie samego początku, z, kiedy wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Ukrainą, mówiła wprost, że należy weryfikować, kto wjeżdża do Polski. Należy sprawdzać, ponieważ wśród wielu uchodźców, wielu osób, które potrzebują gdzieś tam schronienia, będą trafiać się osoby, które mogą stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa polskiego. No i jak widzimy, mamy tutaj jasny przykład tego, że mieliśmy w tej kwestii rację. Rząd twierdził przez wiele miesięcy, że wszystko jest w porządku, że Polacy są bezpieczni. No, problem jest taki, że dzisiaj nie wiemy, na ile jesteśmy bezpieczni, jak wysoki jest poziom tego bezpieczeństwa. Tutaj Krzysztof Tuduj wspomniał bardzo słusznie, że tak, ta sytuacja, która ma miejsce z wpadką grupy szpiegowskiej, <clears throat> to jest sukces polskich służb. Ale pytanie, czy tych polskich służb, czy tych naszych polskich fun- funkcjonariuszy wystarczy na to, żeby skutecznie wyłapywać i rozbijać większe e, siatki, inne siatki, bo pamiętajmy, że to nigdy nie jest jedna struktura, ale ona jest bardzo rozproszona e, z różnymi e, elementami, z różnymi też grupami decyzyjnymi, wobec czego naszych funkcjonariuszy zwyczajnie może w przyszłości nie wystarczyć na, na infiltrację wszystkich takich grup, czy nawet być może połowy takich grup. Tego dzisiaj po prostu Nie wiemy. I to jest największy problem w bezpieczeństwie państwa polskiego w tym obszarze dotyczącym migracji. Ale problemów może w przyszłości być znacznie więcej, ponieważ, ponieważ przez lata, w których w Polsce będą takie osoby mieszkać, które nie będą się często asymilować, które będą żyć swoim życiem równolegle do państwa polskiego, no, może wytworzyć się nawet poczucie krzywdy wobec Polaków, że nieodpowiednio byli potraktowani, czy, i to też może powodować wrogość wobec państwa polskiego. Trzeba mieć takie rzeczy na uwadze. Tego dzisiaj zwyczajnie nie wiemy, jaka może być tego skala. Nas, nasze służby, choć mają sukcesy na koncie, mogą sobie z tym w przyszłości nie radzić właśnie ze względu na liczbę osób, która wjechała do Polski. Ale problem jest też w czynniku politycznym, ponieważ kiedy dowiadujemy się o kolejnych gdzieś napaściach czy przestępstwach dokonywanych przez imigrantów, to nasz rząd polski stara się ukrywać takie fakty, kto popełnia takie przestępstwa, czy, czy też w przypadku właśnie tej siatki, o której wspomniał Krzysztof Tuduj, siatki szpiegowskiej, to dopiero Washington Post w zasadzie naświetlił sprawę tego, kto i jakiej narodowości bądź obywatelstwa był zamieszany w infiltrowanie polskiej infrastruktury, w infiltrowanie państwa polskiego. Polskie służby nie chciały o tym powiedzieć w imię chyba dobrego samopoczucia swojego czy swoich politycznych sojuszników na arenie międzynarodowej albo ludzi, których mienią za swoich politycznych sojuszników. No, trzeba sobie powiedzieć wprost, że ten rząd przekracza granice poprawności politycznej, bo kiedy poprawność polityczna zaczyna grać rolę ważniejszą niż bezpieczeństwo Polaków, to rząd działa przeciwko Polakom. Tak niestety się dzieje. To zaczyna być działanie przeciwko Polakom. Czy są pytania? Nie ma. Dziękujemy. Zapraszamy na nasze media społecznościowe.